To jest jeden z tych dni w roku, kiedy jestem naprawdę szczęśliwy. Szybkie zakupki w Biedrze i lecimy na wystawę Corgich. Pou! Skrt, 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 skrt. <laughs> Skrt. Corgi, corgi, corgi.
To się nie ściera, wiesz? Uważaj, uważaj, Bartek!
W ogóle pewnie zdecydowana większość ludzi wie, że e, ja corgi ubóstwiam. I corgi to są jedne z najlepszych psów. E, tutaj na wystawę jeżdżę już chyba trzeci rok z rzędu bodajże. E, zawsze zbieram ekipę i mówię, a Opole i corgi! E, no i <laughs> jestem. E, pierwszy raz chyba byłem w Nadarzynie, bodajże, na wystawie. No a teraz tutaj śmigam cały czas.
Weź zawołaj Monikę. Jak ona już ten. Ja mam tylko kawałek połówki, ja jej tylko troszkę dam.
Wystawa Corgich. Patrzcie ile słodziaków. Ty, ty, ry, ry. Corgi, corgi, corgi. <laughs> Ła, gryź. To jest jeden z tych dni w roku, kiedy jestem naprawdę szczęśliwy, chociaż raz. Eee... O, patrzcie. Corgi, corgi. Cześć! Oj, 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 oj. <laughs> I takie rzeczy. <laughs> Corgi, corgi, tam jest, widzicie? Corgi są zajebiste. Najlepsze psy na świecie. I chyba jedyne, które lubię. <laughs> Kiedyś będę miał i opowiem o tym. Salut. <clears throat> Byłem tu trzy razy na wystawie i minus tego Opola jest taki, że kurwa tylko raz było słońce, a zawsze jest zimno i dzisiaj też jest tak bardzo chłodno. Eee, no ale nie ma co narzekać, nie? Są corgi. Propos corgi. <laughs> Lepsze niż pstrykanie modelek. Przynajmniej nie marudzą. Czubek. Ale szama. Bru. Do widzenia. Pom, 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 pom. O, miśki, już po wystawie. Byłem na szamie dobrej w Manekinie. Manekin się chyba nazywała knajpa. Serdecznie polecam. I Opole też polecam, bo jest zawsze jak tu przyjeżdżam, e, to praktycznie zawsze jest jakiś, jakiś dni Opola czy coś takiego i dzisiaj były jakieś walki rycerskie. A chętnie bym w ogóle pstryknął taką sesję z jakąś dziewczyną, więc jak ktoś ma pomysł to i w ogóle dostęp do takich rzeczy, to zapraszam. Do sesji foto taki strój. <laughs> Cały ze stali. <laughs> McDonald's.